Na razie się klęci. O, prawdopodobnie już jesteśmy, także przepraszamy za to chwilowe opóźnienie. Ale słuchajcie, no, ważny moment i ważne spotkanie. Wojciech Dorula to jest mózg Chicago, to jest najważniejszy facet Związku Podhalan w Ameryce zdecydowanie. Właściciel radia na Góralską Nutę, ale oprócz tego, że jest dziennikarzem, to jest też działaczem społecznym, jest działaczem Związku Podhalan, a i w tym roku miał bardzo też poważną funkcję, ponieważ tam brał udział też w głosowaniu w imieniu kogoś. No w każdym razie serdecznie Państwa witam, a witam z tego powodu, że no dzieje się w tej Ameryce dość, a stało się raczej coś, co wywołało naprawdę sporo zamieszania. Ja jestem pod dużym wrażeniem tych rozmów, Wojtek, który prowadziłeś z panem Stanisławem Sarną, dotychczasowym prezesem Związku Podhalan. No i proszę sobie wyobrazić, tak w skrócie tylko powiem, że doszło do wyborów. Wybory były w niedzielę i w poniedziałek. No i byliśmy przekonani, że tutaj żadnych niespodzianek nie będzie, no bo pan Stanisław Sarna miał pierwszą kadencję, teraz wypadałoby jeszcze mu dać szansę na drugą kadencję i wyglądało na to, że wszyscy na tą drugą kadencję mu tę szansę dadzą. A tu tymczasem no, doszło do jakiejś kompletnie nietypowej sytuacji. Wojtek, możesz opowiedzieć, jak to wygląda? Bo tu nawet widziałem jakieś łzy w twojej rozmowie z panem Stanisławem Sarną, który wycofał się ze startu ostatecznie. Co się tam stało, na miły Bóg?
Witam Was serdecznie z Chicago, na żywo, Wojciech Dorula, Studio Radia na Góralską Nutę. Może z tą działalnością to tak troszeczkę już damy sobie spokój, bo ta działalność była przez bardzo długie lata jako bezpośrednio dla Związku Podhalan. Teraz obecnie jestem taki już niezależny, jak to się tak gada po góralsku, tak z boku, z boku, bo tak mi jest łatwiej i tak większą władzę. Ja chyba się tego nauczyłem od Tygodnika Podhalańskiego, niezależny. Zawsze to podkreślałeś i zdaje się, że to też jest wasza szkoła. A tak, działo się. 32. Sejm Związku Podhalan przeszedł do historii, ale też przeszedł do historii w sposób niezwykły. A czegoś takiego jeszcze nie było. Wśród wspomnień są wspomnienia bardzo bojowych sejmów, kłótliwych sejmów. Ten sejm był wyjątkowo taki inny, nawet sam honorowy kapelan Związku Podhalan, ojciec Wacław Lech, podkreślił, że tego jeszcze w historii nie było. I żebyśmy byli zgodni w zupełnym tego słowa znaczeniu, nie było wygranych i nie było przegranych.
Stanisław Sarna, były prezes Związku Podhalan, chciał dać do zrozumienia, że nie karci się ludzi lub nie wypomina im się za ich robotę, za dobrą robotę, za dobrze wykonaną robotę, nie krzywdzi się ludzi, a na tego rodzaju wydarzenia, jakim jest Sejm Związku Podhalan, ponieważ
Wojtek, to było, rozumiem, że to w poniedziałek się stało, tak? Bo w niedzielę to zazwyczaj pierwszy dzień to jest taki elegancki, nic się nie dzieje, spokój, a to, co się wydarzyło, to się wydarzyło w poniedziałek, prawda?
tak, to wszystko się w poniedziałek,
Kiedy miało dojść do konkretnych wyborów.
to znaczy się, żebyś, tak, ale nie, żeby było to wszystko wiadome, to niedziela jest tym dniem takiej radości, prezentacji strojów góralskich, odznaczeń, wielkiej radości.
Mhm.
Uroczysta msza sejmowa w Manstein Diana, która już jest ogólnie przyjęta, że będzie zawsze w Manstein Diana ta msza sejmowa. Ale to wszystko wydarzyło się właściwie w sobotę, kiedy jest pierwsza sesja, tak, kiedy jest pierwsza sesja, kiedy jest pierwszy dzień obrad.
O, proszę.
Jak pamiętacie z mojego profilu facebookowego, też jeszcze w piątek wieczorem zostałem zaproszony do Domu Podhalan przez prezesa, żeby pokazać światu, jak piękną robotę zrobił. Ta sala bankietowa niby 20 lat po remoncie, ona już wyglądała takiego jakby odnowienia, nowoczesności, elegancji i on to dokonał jako prezes Związku Podhalan ze swoim chyba bardzo małą garstką ludzi. Odświeżył tą salę, nadał jej uroku, nadał jej światła, nadał jej takiego blasku. Kuchnia świetnie wyposażona. Zresztą ja to wszystko pokazuję w piątkowej rozmowie z prezesem, a więc widzę u niego ogromny entuzjazm, nastawienie się na dalszą działalność, ponieważ według konstytucji
Czyli cały czas prezes jest cały czas przekonany, że kontynuuje, będzie kontynuował. I co się dzieje takiego?
takie było założenie. I potem są tak zwane, wiesz, są też sprawozdania, najpierw, później w dalszej części Sejmu są sprawozdania urzędników, ale są tak zwane wnioski, skargi, zażalenia. I tu się rozpoczęła agonia ataku na niego, że sprawa została powinna tego remontu poddać pod wycenę i negocjacje z innymi firmami, może ktoś inny to chciałby jeszcze robić, a więc takie troszeczkę, wiesz, filozofia takich ludzi, którzy...
Czyli taka krytyka, tak? Nagle się pojawiła krytyka wobec prezesa, tak?
Tak.
Mhm.
Czy to też było uzgodnione, czy dyrektorzy i prezesi o tym wszystkim wiedzieli i tak dalej, i tak dalej. Było to takie, no nie było to miło słyszeć, szczególnie dla Staszka, który, zresztą ja ci powiem, Jurek, ogólnie zawsze to jest ten problem na tych sejmach, że jest to wypominanie. Zamiast uszanować.
Wojtek, ty mi tego nie mów, bo to państwo doskonale wiedzą też, którzy nas tutaj słuchają, podejrzewam.
Tak.
Od lat pamiętam, ja też byłem na wielu sejmach i zawsze była taka, są tacy ludzie, którzy mało robią, a dużo mówią, tak, że przychodzą na ten sejm tylko po to, żeby komuś dopiec. To było niemiłe. Ja pamiętam taki sejm, gdzie był Andrzej Pitoń i Marysia Bafia byli szefami, pamiętasz?
Marysia Bachleda.
I Bachleda, tak, Bachleda i wylali na nich jakieś kubły, jakichś paskudnych historii wyssanych z palca, to było bardzo niemiłe, ale oni to chyba wtedy jakoś przetrwali, tak?
Marysia Bachledowa. Mhm.
Natomiast tutaj widzę, że Staszek,
Tak, tak. Były inne, też były inne czasy wtedy, rozumiesz, to były też inne czasy.
tak, tak.
Dzisiaj ludzie są bardziej ambitni, ludzie, żyjemy w innej dobie czasu, nowoczesności, jest dużo młodych ludzi w Związku Podhalan.
Mhm.
Są działacze, którzy przyjeżdżają na przykład z innego stanu i nie śledzą na bieżąco, co się dzieje.
Wojtek, jeszcze musimy jedną rzecz powiedzieć, bardzo ważną, że ci ludzie, którzy kierują Związkiem Podhalan w Ameryce, nie biorą za to ani grosza. Najczęściej są to ludzie, którzy pracują społecznie, mało tego, zawalają w pracy, tak?
Tak, tak,
To jest taki okres, że on idzie na 3 lata i tak naprawdę oprócz tego, że musi zapieprzać, to pracuje kompletnie bez kasy, tak?
tak. Tak.
To znaczy traci na tym faktycznie.
Zgadza się. I dokładają jeszcze do tego, oni to dokładają do tego, to jest wielokrotnie, powiem ci szczerze, że to jest wielokrotnie i własna jeszcze inwestycja, dokładanie czasu, kosztem rodziny.
Dokładają, tak.
Jurek, skąd ja to znam? Dzieci były małe, trójka dzieci, 15, 18 lat radio Związku Podhalan prowadziłem. To radio było zawsze u nas w domu, prawie zawsze, na początku było państwa Mikołajczyków, ale zawsze te dzieci rosły z tym radiem. I wiesz, potem skłóciliśmy się z poprzednim prezesem, z tego względu, że ja no, powiedziałem, no ja nie mogę zabrać dzieciaków do Góralskiego, żeby nagrywać program radiowy. Mówię, pozwól mi to montować u mnie w domu. Nie, studio będzie, no i tak myśmy się rozstali z Radiem Związku Podhalan. Byłem korespondentem tej organizacji, no ja mi się wydaje, że chyba 4 kadencje, no to jest 12 lat. Jak nawet nie wiem, czy nie więcej tego wszystkiego było. A więc strona Związku Podhalan.
Wojtek, wróćmy do Staszka Sarny, który złożył rezygnację po tej krytyce, rozumiem, tak?
Może nie tak, to nie tak działa. Nie przyjął stanowiska prezesa Związku Podhalan.
Dobra. Aha.
Nie przyjął.
Mhm.
I z tej długiej listy kandydatów, bo przecież ta lista była ogromna, też może troszeczkę trochę też dla żartu to jest zrobione i to też trzeba będzie w przyszłości przestrzegać, ponieważ no, może ludzie nawet byli dopisani nieświadomie przez innych ludzi, nawet nie byli poinformowani. Takim przykładem jest na przykład Bogdan Chreśka, który się pyta, a kto mnie tam wpisał? <laughs> Rozumiesz, o co chodzi?
A tak, bo rozumiem, że przedstawiciele, czy tam ci, którzy przychodzą na ten zjazd, oni mają prawo do zgłaszania kandydatów, tak?
Delegaci, delegaci. Tak, tam jest taka specjalny stół.
No i czasem zgłaszają tak, czasem zgłaszają takich, którzy w ogóle o tym nie wiedzą.
Tak. Na przykład taki, na przykład gdybyś ty był delegatem jako na przykład z Tygodnika Podhalańskiego, no to ja cię zgłaszam jako prezes na prezesa Związku Podhalan.
Tak.
No i wtedy jest pytanie, przyjmuję czy nie przyjmuję? Przyjmuję, nie przyjmuję. I ku wielkiemu zaskoczeniu Ku wielkiemu zaskoczeniu Staszek był u samej góry i powiedział na samym początku, że nie przyjmuje. No i potem po kolei...
I to było, to nie przyjmuje, to było efektem tej lawiny krytyki, którą kilku gości mu tam zgotowało, rozumiem, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm. A możemy powiedzieć, co to są za ludzie?
Wiem, że polały się... Nie. <laughs> Ci, co byli na Sejmie, to byli.
Aha.
To wiedzą, po co?
No rozumiem, ale dajesz do zrozumienia, że to było bezpodstawne, tak?
Delegaci.
Że to było takie krytykowanie dla krytyki tylko, tak?
Absolutely. Nie miało najmniejszego sensu, bo to przecież nie był przetarg na kilka milionów dolarów, które musiałaby jakaś firma wykonywać. To była zwykła chłopska robota, która miała na celu unowocześnienie i zrobienie. I to było przecież wszystko dyskutowane na zebraniach. To było poparte decyzją prezesów i dyrektorów na comiesięcznych zebraniach zarządu głównego. To go uraziło i też
Wojtek, czyli sytuacja jest taka, że nagle masz listę gości, którzy są zgłaszani świadomie bądź nie i nagle wszyscy mówią nie chcą, tak? Że nie zgadzają się. No to sytuacja patowa i co dalej?
i jest przerwa. I wtedy jest przerwa i konsternacja. I jedni idą na pole zakurzyć papierosa, drudzy idą do bary, trzeci gdzieś tam idą. No i powstaje konsternacja. I na nowo jest zwoływana komitet, nie wniosków, tylko kandydatów na stanowiska. No i są kolejne nazwiska podawane. No i wtedy,
Wojtek, ale przecież to jest ogromna organizacja, która wymaga przygotowania się do takiego stanowiska i co, nagle tak z łapanki? Na miły Bóg, no to sprawa jest poważna, przecież to jest stara, poważna organizacja.
no, tak. No wiesz, myśmy byli wszyscy przekonani, że Staszek bierze stanowisko prezesa Związku Podhalana.
No właśnie.
Wszyscyśmy byli przekonani. I tak było do samego końca praktycznie. To znaczy on wiedział w sobotę i już poszło zakulisowo w eter, że Staszek nie bierze prezesa. No i wtedy po kolei Zdzisław tak samo nie bierze prezesa, potem, no i potem przechodzi.
Mhm, mhm.
Wszyscy po kolei co zmieniali się nie.
Mówisz o panu Zdzisławie Doruli, o który był takim, bo ja z panem Stanisławem Sarną rozmawiałem kilka tygodni temu i on mi powiedział, że będzie miał kontrkandydata prawdopodobnie pana Zdzisława Dorulę.
Tak. Tak.
Czyli on, a on też zrezygnował, tak? Też nie chciał.
I Zdzisław też rezygnuje. Nie przyjmuje.
Ale dlaczego? A dlaczego?
Nie przyjmuje. To się może inaczej. Nie przyjmuje.
Dobrze, dlaczego nie przyjął? To dlaczego nie przyjął, mimo tego, że o nim się mówiło?
Nie. W takim prywatnej rozmowie króciutkiej.
Był zażenowany całą sytuacją? Myślisz?
Prawdopodobnie również. Prawdopodobnie również.
Mhm.
To było takie udowodnienie im, że nie tędy droga, nie postępuje się tak z ludźmi, którzy poświęcają rodzinę, czas, pieniądze.
Mhm.
pracę, karierę, wiesz, to, że, no wiesz, to jest bardzo ważna funkcja. Prezes Związku Podhalan to jest funkcja reprezentacyjna, to jest prowadzenie pięknej organizacji w Ameryce, na całym świecie, najsłynniejszej organizacji na całym świecie.
Oczywiście.
To jest praca społeczna, bo przecież prezes Kongresu na przykład Narodowego ma stałą wypłatę, konkretną wypłatę. On się o nic nie musi martwić. A tutaj ci ludzie muszą dalej sprawować swoją funkcję, jako chodzi o funkcję pracy, bo przecież mają swoje biznesy, czy to są kontraktorki, czy to są własne biznesy. I to wiesz, to tylko ludzie, którzy mogą sobie pozwolić na to, że mogą się wyrwać z tej pracy, mogą takie funkcje sprawować. Także powiem ci, że to jest niewdzięczna praca, chociaż bardzo chlubna i szlachetna, która tworzy historię.
Wojtek, ja ci mówiłem o tych, naprawdę wzruszające były takie momenty w tej rozmowie, którą prowadziłeś z panem Stanisławem Sardą, kiedy tam łzy lecą w momencie, kiedy pytasz o żonę, która, bo wiadomo, że jak jest prezes, to i żona tam z nim poświęcała czas i tak dalej, i nagle wszystko się sypnęło tylko dlatego, że jacyś źli ludzie zaczęli tam komuś dokuczać,
Może nie ujmę tego w ten sposób, może nie źli ludzie, tylko że może ludzie, którzy chcieli, wymagali jakiejś takiej, jakby to określić, poprawności czy
a może chcieli zaistnieć.
porządku biznesowego. O, coś w tym rodzaju, że tak, powinien być dokonany przetarg, bo może jakieś inne firmy chciałyby to wykonać na przykład.
Aha.
O, i czy to było...
To znaczy ja pamiętam z poprzednich sejmów, że to byli zazwyczaj ludzie tacy, którzy nigdy się nie pchali do roboty i raczej do roboty ich nie było, ale jak był Sejm, to po prostu mieli tyle do powiedzenia, że głowa boli.
No i
Boję się, że to byli tacy, chociaż nie chcesz mi powiedzieć kto, ale już trudno. Natomiast Wojtek, dobra, jeszcze powiedzmy tu Państwu, żeby Państwo dowiedzieli się, jaki jest finał. Finał jest taki, że nagle pojawia się wreszcie nazwisko i jest zgoda. Kto to jest?
to jest Jasiu Król, bardzo młody człowiek z Białego Dunajca, prezes koła Biały Dunajec, ojciec trójki dzieci, dwie prześliczne bliźniaczki i troszeczkę starsza córka, mąż pięknej żony Dorotki i liczymy na to, że będzie zdobiła, ponieważ zawsze jest dobrze, żeby ta druga połowa była jako, ja wprowadziłem, że pierwsza dama Związku Podhalan, pierwsza dama.
Mhm. Pierwsza dama, rozumiem. Pierwsza dama Związku Podhalan. Mhm.
Tak, no i liczymy tutaj na to, że ta Dorotka będzie u tego jego boku, chociaż to jest też poświęcenie cały czas czasu, bo to jest wyjęte z życiorysu. No i wtedy Jasiu Król,
Ale czy on był w ogóle przygotowany do tego, żeby objąć takie stanowisko, czy po prostu uznał, że w tej sytuacji musi to wziąć na siebie?
było coś takiego, jeżeli stasz... Tak, to była tak zwana ekstremalna sytuacja, która spowodowała to, że nie było innego wyjścia.
Aha.
Jasiek po prostu ze łzami w oczach Ja czegoś takiego nie pamiętam, wtedy widzicie to na moim video, na live'ie, kiedy zaprasza wszystkich prezesów i dyrektorów na środek sali i mówi im do nich, że teraz chce uścisnąć dłoń w ramach przyrzeczenia współpracy z nim. Jako członków, mówimy o delegatach, bo tutaj cały czas mówię o delegatach na Sejm, rozumiesz?
Tak.
I to jest takie, no w pewnym sensie, no może będę działał, ale musimy działać razem, nie możecie mnie opuścić. I potem taka lawina, taki fajny spontan, Jaśkowi się nie odmawia, Jaśkowi się nie odmawia, nie? No i wiesz, no właściwie jeżeli to wszystko pójdzie w dobrym kierunku, będzie miał najmłodszy zarząd chyba w historii Związku Podhala, jako zarząd główny, bo Karolinka Walkosz-Stafiera była wiceprezeska, kiedyś najmłodsza wiceprezeska zarządu głównego.
Mhm. Wojtek, skoro mówisz już o zarządzie, to jeszcze powiedzmy o jednej rzeczy.
No.
Bo wiem, że to też jest spór od wieków, to znaczy dobór wiceprezesów i członków zarządów. Jak w tej chwili jest? Bo czy to jest tak, że Sejm wybiera wiceprezesów, czy też prezes wskazuje, kogo, z kim chce pracować? Jak to wygląda w tej chwili? Bo tutaj był zawsze spór też.
Tak, wiesz co, to jest... Tak, to był zawsze spór i to był zawsze kłopot, ale wiesz co, były poprzedni prezes Józef Cikowski wprowadził fantastyczny pomysł, żeby czy mogę sobie dobrać ludzi do współpracy, których on zna, którym może zaufać.
No tak, tak powinno być.
Także to był taki fajny gest też ze strony poprzedniego prezesa Józefa Cikowskiego i to już chyba przejdzie do historii też, że to tak już będzie robione, że prezes ma możliwość dobierania sobie ludzi do współpracy i to tworzy dobrą atmosferę, dobrą, zdrową atmosferę współpracy, działania.
Pan Staszek Sarna dobrze się wypowiada o panu Jaśku Królu, czyli to jest nadzieja na to, że też będzie go wspierał być może, tak?
Zdecydowanie, nie być może, tylko na pewno. Też przeprowadzałem rozmowę dzisiaj taką krótką rano z nim, bo były trochę wahania co do wiceprezeski, nie, do wiceprezeski, bo Karolinka jest wiceprezeską do spraw kultury i sztuki, do spraw kultury, to co Jasiu prowadził, a więc jest, wiesz, tutaj jeżeli chodzi o znajomość tematu, muzyka, śpiew, Karolinka ma to w jednym palcu, ponieważ to jest zespół Szumni, prawda?
Mhm. Bo właśnie, bo nie powiedzieliśmy tego. Jasiu Król, który został prezesem, on był w zarządzie, prawda? U właśnie Staszka Sarny.
Tak jest, był wiceprezesem do spraw kultury, a więc on był cały czas, jak to się mówi, był na planie filmowym.
Mhm.
Tylko teraz już bierze swoją odpowiedzialność całej organizacji.
Mhm.
Nie tylko kultura i sztuka, nie tylko teraz już bierze na swoje barki organizację Związku Podhalan. Drugą ważną częścią osobą jest wiceprezeska. Tutaj Marzena Prędki też były wahania, ale z tego co wiem, Przejdzie to, bo wczoraj mieli zebranie zarząd główny, takie cotygodniowe zebranie nowego. Także powiedziałbym, że jest wszystko na dobrej drodze, wszystko w dobrym kierunku. No i z wielką nadzieją wiceprezes do spraw gospodarczych, Wiesiu Siuta, też oddany człowiek, też który poświęcił właściwie, no można powiedzieć, że i troszeczkę rodzinnego czasu, tak trochę więcej w zupełnym tego słowa znaczeniu, ale też idzie. No i później dobieranie kolejnych, sekretarz finansowy, sekretarz protokołowy, a nie, poczekaj, sekretarz generalny Krzysztof Żółtek, który na samiutkim początku powiedział, że już nie przychodzi na dalszą kadencję. To jest bardzo inteligentny człowiek, to jest syn pana Jana Żółtka, znanego polonijnego działacza. Krzysiu powiedział, że nie, on ma zajęcia, no ale w tym momencie znowu pada hasło, Jaśkowi się nie odmawia. A więc Krzysztof Żółtek, inteligentny facet, który ma ogromną wiedzę, bierze stanowisko sekretarza generalnego, która jest to bardzo ważna funkcja w strukturach Związku Podhala.
Wojtek, powiedz mi, jakie są komentarze dzisiaj w Chicago wśród górali w Ameryce po tych wyborach? Jakie są komentarze? Co ludzie mówią? Że czas coś zmienić? Czy tak jak jest okej i tak finał jest dobry, więc nie ma co płakać?
Tak.
Czy są jakieś... Ja ciągle wracam do tego, ty też jesteś tego zwolennikiem, że jednak ten prezes Związku Podhalan powinien mieć normalną pensję, bo to aż naprawdę serce boli, jak widać, jak ci ludzie potwornie pracują społecznie. Ja wiem, że to od lat, że to się nie zmienia i tak dalej, bo tutaj jak słyszę zwłaszcza u starszych osób w Ameryce, górali, którzy mi mówią, no ale wiesz, tak jest od dziesiątek lat, to się nie zmienia. A może czas zmienić, po prostu zrobić zawodowego prezesa, żeby ten prezes miał z czego żyć, no, na miły Bóg.
Nie przejdzie, bo to zaś konstytucja.
No właśnie, ale przecież konstytucja jest do zmiany też, przecież wystarczy, że większość będzie za zmianą.
No, słuchaj, najfajniejsza rzecz, jak chodziło o opracowane przez Krzysztofa Żółtka zmiany tylko w słownictwie i tu już nie można było przeforsować tego w sobotę dalej, żeby tylko było dopasowane do XXI wieku, to powiem ci, że normalnie czasami aż ręce opadają. No ręce opadają, że trzeba iść duchem czasu, duchem technologii.
Wojtek, ostatnie pytanie. Jak ty oceniasz te 3 lata rządów pana Stanisława Sarny w kontekście innych prezesów wcześniejszych? Jak go usytuujesz?
Każdy z nich ma ogromny dorobek. Każdy z nich miał ciężkie czasy. Wielu z nich, może inaczej, wielu z nich miało bardzo ciężkie czasy. Takim przykładem jest świętej pamięci Andrzej Gędłek. On miał naprawdę trudny czas. Trudny czas finansowy Domu Podhalan, gospodarczy. To były bardzo trudne czasy. Henryk Mikołajczyk, który też strasznie musiał wziąć na swoje barki remont Domu Podhalan, ten słynny remont, ten słynny kontrowersyjny też remont, za którego powiedzmy też wiele tych różnych Nie tylko, bo ja nie chciałbym użyć słów obelg, ale i słów niemiłych usłyszeć musiał. Staszek Zagata, którego akurat, wiesz, uhonorowali go, zrobili go honorowym prezesem Związku Podhalan, ale to jest, każdy prezes ma ogromny dorobek. Ja pamiętam prezesów od Andrzeja Pitonia, bo to poprzednich to już to jest nie mój czas. Ja pamiętam od Andrzeja Pitonia i później po kolei każdy. Każdy z nich bardzo ciężko pracował. Idąc z duchem czasu, muszę powiedzieć, no wiesz, no ten Staszek jako prywatnie ja, już wtedy będąc właścicielem radia na Góralską Nutę, doprowadził do tego, że mogłem spokojnie promować Związek Podhalan bez konfliktu tak zwanego conflict of interest, radio Związku Podhalan, radio prywatne na Góralską Nutę. Ten impas nienawiści, złości, tych nieporozumień został kompletnie przełamany w dobie Staszka Sarny. I za to miał ogromne poparcie z mojej strony i ogromna wdzięczność. I on, właściwie powiem ci, że no, tak fajnie się zapisał w mojej historii jako wieloletniego działacza tej organizacji. Henryk Mikołajczyk dał mi piękną, złotą odznakę, malutką parzeniczkę, chyba to było na 75-leciu Związku Podhalan, który mnie zachęcił do działalności do tej organizacji. To wszystko zaczęło się właściwie od Henryka Mikołajczyka. Potem te nieporozumienia troszeczkę z Józefem Cikowskim, no ale to też były spowodowane i sprawami rodzinnymi i tak dalej, i tak dalej. I potem uporządkowywujemy śmierć Andrzeja Genduka i potem oczywiście propozycja przejęcia Radia na Góralską Nutę, a więc przejmuję to, prowadzę ten program dalej i dzisiaj mogę spokojnie, spokojnie pomóc reprezentować tą piękną organizację, jaką jest Związek Podhalan. Także Staszek Sarna, jako tak, no to mogę śmiało powiedzieć numer 1. W moim wydaniu.
Wojciech Dorula. Wojciech Dorula, dziennikarz, szef Radia na Góralską Nutę był z nami. Bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy Ci, Wojtku. Dziękujemy i gratulujemy przy okazji nowemu szefowi Związku Podhalan. Dziękujemy staremu, poprzedniemu szefowi, czyli Staszkowi Sarnie. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, bo nam rozjaśniłeś, bo tu takie historie dochodziły zza wielkiej wody, że trzeba było, żebyś je tutaj ładnie poukładał. Bardzo Ci za to dziękuję.
I motto całego naszej rozmowy i wypowiedzi. Nie było przegranych i nie było wygranych. Nikt nie wygrał, nikt nie przegrał, żebyśmy byli zgodni w tej sprawie. To Stanisław Sarna nie przyjął prezesa Związku Podhalan, a Jasiu został postawiony w sytuacji no właściwie dokonanej. Nie miał innego wyjścia. Po prostu wziął stanowisko prezesa Związku Podhalan. Także nie było wygranych i nie było przegranych, żebyśmy byli zgodni. Tam to jest, to powiedziałem, pierwszy raz w historii Związku Podhalan, tej co my pamiętamy, doszło do takiej sytuacji.
Naszym słuchaczom z Ameryki mówimy dziękujemy, do widzenia. Naszym słuchaczom z Polski mówimy dobrej nocy. Dziękujemy Ci, Wojtku.
Pozdrawiam Was serdecznie. Wojciech Dorula na Facebooku. Followujcie, aby się nazywa w Polsce. Obserwuj, obserwuj, obserwuj. Dużo się rzeczy dowiecie. Mam fajne materiały z Polski jeszcze. Co prawda nie spotkaliśmy z Jurkiem Jureckim, ale ja mam fajne materiały jeszcze, jak Cię odwiedziłem w Tygodniku Podhalańskim w 2019 roku. Tam oprowadzasz mnie po tym swoim archiwum. Też to muszę odnaleźć, bo teraz mamy dużo tych obserwatorów, to niech to świat zobaczy, jak wygląda praca w Tygodniku Podhalańskim.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Pozdrawiam serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się. Cześć!